Już z samego rana przydarzyła mi się pozytywna sytuacja, ponieważ chciałem początkowo nagrać ten film przednią kamerą i dobrze w sumie, że spojrzałem na telefon, dzięki czemu teraz mnie widzicie. I w tym filmie porozmawiamy sobie o koncepcji kryzysu, dlaczego mamy gorsze chwile, dlaczego w kółko musimy powtarzać te same rzeczy i jak w ogóle się od tego uwolnić. Bo wiem, że masz jakiś problem, bo każdy z nas ma jakiś problem i zapewne u większości ludzi jest to kilka głównych problemów, które cyklicznie w kółko powtarzają się przez całe życie. I tak naprawdę mimo, że próbujemy je zwalczyć, przykładowo prokrastynację czy cokolwiek innego, w kółko powtarzamy te same błędy. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ przede wszystkim główną przyczyną tego jest to, że nasz mózg lubi bezpieczeństwo. A jeśli coś już zna, jeśli przez całe życie powtarza jakiś problem, to on wie, jak sobie radzić w tym życiu, w którym ma takie problemy. Aczkolwiek jeśli teraz chciałbyś zmiany i zaczynasz się zmieniać na coś, co mózg jeszcze nie zna, to tak naprawdę mózg tego nie lubi, bo okej, może być lepiej bez tych problemów, bez tych wszystkich kryzysów, ale może być gorzej. A tak jak już Ci powiedziałem, mózg dąży do bezpieczeństwa, więc dla niego nie jest to przyjemne, żeby wychodzić właśnie i robić coś nowego w swoim życiu. Aczkolwiek jest jeszcze na to druga perspektywa, która jest tak naprawdę kluczowa. No bo to, co robi mózg, jest nie do końca zależne od ciebie, ale to, co ci teraz powiem, możesz zmienić. A tą rzeczą jest właśnie twoje nastawienie do tego kryzysu. Dlaczego tak uważam? Ponieważ zobacz, ty ten kryzys traktujesz jako coś złego, jako błąd, jako coś niepotrzebnego w twoim życiu i przez to to się ciągle powtarza, dlatego że nie wyciągasz lekcji z tego swojego błędu. A żeby wyciągnąć lekcję z tego błędu, pierwsze, musisz zrozumieć całą filozofię. Ja mam taką filozofię życiową, że tak naprawdę wszystko dzieje się dla mnie, wszystko dzieje się po coś. Bo tak naprawdę, owszem, nie mówię, że wszystko jest po mojej myśli. Nie mówię, że nie mam jakichś takich trudniejszych sytuacji, aczkolwiek wiem, że w długim terminie wszystko i tak się okaże, że to wszystko było mi po coś i tak naprawdę przykładowo, to, że kiedyś miałem problem z prokrastynacją i tak dalej i wiele innych problemów, Świadczy o tym, może nie, że świadczy, ale wpływa na to, że dzięki temu, że przerobiłem te programy, tak naprawdę dzisiaj mogę się dzielić z tobą tą wiedzą i pomagać. Zobaczymy ilu ludziom, ale jeśli kiedyś coś wyciągniesz z mojego filmu, możesz napisać mi jakiś komentarz. I właśnie po to mi to było dane. Mimo że to nie było przyjemne, ale tylko w taki sposób byłem to w stanie doświadczyć i przerobić. I ty, jeśli traktujesz te swoje problemy czy kryzysy jako coś złego, próbujesz być tylko jakby szczęśliwy i w tym dobrym etapie życia, że tak to nazwę, to nigdy nie wyciągniesz lekcji z tych problemów i będziesz je w kółko powtarzał. I <clears throat> żeby skończył ci się jakiś problem, czy żeby wyjść z tego błędnego koła, będziesz potrzebował spojrzeć na siebie z trzeciej osoby i zobaczyć, co tak naprawdę kryje się pod tym problemem. Jeśli oglądasz moje filmy, to wiesz, że to nie jest takie łatwe, że usiądziesz na 5 minut i nagle ci coś do głowy przyjdzie, dlaczego masz ten problem. Tak naprawdę sprawa jest dużo głębsza. Przykładowo, jeśli aktualnie prokrastynujesz, to być może w dzieciństwie nauczyłeś się, że jeśli coś robisz dobrego, przykładowo starasz się i tak dalej, i ktoś się w dzieciństwie ocenił. Przykładowo przyniosłeś jakąś pracę do szkoły, nad którą pracowałeś 3 dni i klasa to wyśmiała. I co się nauczyłeś? Że okej, twój mózg zrozumiał, że staranie się nad czymś i pokazanie to komuś to jest ból. Aktualnie jesteś dorosły i przykładowo tak samo chcesz zrobić jakiś projekt, może do pracy, może nagrać jakiś film na YouTube'a i co się okazuje? Że okazuje się, że twój mózg dalej pamięta ten ból. Bo nasza podświadomość, nasz umysł podświadomy nie rozróżnia upływu czasu. Jeśli on się nauczył schematu, że pokazywanie coś komuś i tak dalej to jest ból, to nieważne od sytuacji, jeśli teraz myśli, że jest to podobna sytuacja, to dalej będzie na to reagował bólem. <clears throat> I żeby rozwiązać ten problem, dzisiaj usiądź przynajmniej na 20, 30, a może nawet na godzinę i zastanów się, jak to... Zastanów się, daj mi pomyśleć, jak to ubrać słowa. Zastanów się, co może być przyczyną twoich problemów. Zauważ jakiś schemat, coś się w kółko powtarza w twoim życiu i pomyśl, co mogło być przyczyną, kto tą przyczynę mógł zapoczątkować. I następnie Połącz te kropki i zrozum, o co chodzi. Daję Ci tu tylko taką pracę na poziomie świadomym, aczkolwiek jeśli faktycznie zmagałbyś się z jakimś problemem i chciałbyś go rozwiązać raz na zawsze, to tutaj właśnie z pomocą przychodzi mój zespół, bo właśnie mój zespół zajmuje się rozwalaniem wszystkich takich schematów, lęków i przekonań, które ograniczają Twoje działanie. Więc jeśli chcesz praktycznie natychmiastowej pomocy w tym, to napisz do mnie albo wejdź w link w opisie lub cokolwiek tam będzie. Tam zobaczysz więcej szczegółów i myślę, że to jest właśnie rozwiązanie tego problemu. Więc musisz spojrzeć na to z trzeciej perspektywy. Jeśli to nie pomoże, to po prostu będziesz musiał to przerobić na poziomie podświadomym. Ale schemat jest jeden taki sam. Jeszcze to, co chciałem Ci przekazać na koniec, dlatego jeszcze nie wychodź z tego filmu, to jest to, że tą sytuację właśnie musisz rozpoznać i zrozumieć. Wtedy tylko będziesz w stanie zmienić coś w życiu. Bo wiem, że wiele razy było tak, że chciałem coś zmienić, ale nawet miałem nowe metody, wszystko nowe, mimo wszystko wracałem do tego samego punktu wyjścia. Więc Twoim zadaniem jest odkryć siebie i to rozwiąże wszystkie Twoje problemy. Do zobaczenia w następnym filmie.